Panie trenerze, przychodzi pan do Cracovii w niełatwym momencie. Jaki ma pan plan na zbudowanie tej drużyny, plan na nową grę zespołu?
No to nie jest takie proste założenie. Do końca zostało 9 spotkań, więc plan jest zasadniczy. Trzeba zacząć wygrywać, trzeba się spokojnie utrzymać w lidze. To jest podstawowy plan. Natomiast mówienie o jakiejś innej Cracovii przy tym krótkim czasie, przy natłoku meczów, no myślę, że możemy mówić o przyszłym sezonie. Naszym założeniem teraz jest to, żeby zawodnicy poczuli znowu radość gry, żeby wróciła radość z odniesionych zwycięstw, to będzie najważniejsze, a o reszcie będziemy się martwić później.
No właśnie, obserwował pan na pewno grę naszego zespołu już wcześniej. Co pan o tym sądzi?
To znaczy, no, piłkarsko potencjał ten zespół na pewno zdecydowanie wyższy niż miejsce, które w tabeli zajmuje. Ja też nie chcę się na łamach mediów wypowiadać, co, jak, co było źle. Jestem daleki od tego, nie mam nawet zamiaru krytykować trenera Roberta Podolińskiego, bo uważam, że robił tu dobrą robotę i czasami tak jest w zawodzie trenera, że coś nie wychodzi, dlatego jest zmiana, dlatego ja tu jestem. Zespół, uważam, jest dobrze przygotowany, bo to widać. Natomiast myślę, że większy problem tkwi bardziej w głowach i nad tym musimy popracować.
Wraca pan do Ekstraklasy. Jakie odczucia wobec tego?
To znaczy, no jakie odczucia? Ekstraklasa, myślę, bardzo się nie zmieniła. No, nie było mnie półtora roku w Ekstraklasie. Trochę odpocząłem, nabrałem dystansu do wielu spraw. Jestem pełen werwy, pełen chęci, zapału do pracy. Coraz więcej młodych trenerów, to jedno na pewno da się zauważyć. Coraz piękniejsze stadiony. No i chcielibyśmy, żeby w przyszłym roku w Ekstraklasie w dalszym ciągu Cracovia grała. To jest podstawowe założenie.
Rozmawiał pan dzisiaj właśnie z trenerem Robertem Podolińskim. Uchyli pan rąbka tajemnicy, co trener panu przekazał?
Rozmawialiśmy na temat sytuacji w Krakowie, na temat tego, jak to wszystko wyglądało, na temat odczuć Roberta. Pogadaliśmy sobie naprawdę fajnie, sympatycznie. Myślę, że to powinien być standard w naszych warunkach. Odchodzący trener przekazuje swojemu następcy wiele fajnych, ciekawych informacji, także myślę, że wykorzystam je w swojej pracy w Krakowie.
Jest pan już po pierwszym treningu z zespołem. Jakie są pana odczucia?
To znaczy, no, części zespołu nie było, bo akurat wczoraj grali mecz w rezerwach, dzisiaj mieli wolne, ale jestem zadowolony chęcią, zaangażowaniem. Widać, że mimo tej ciężkiej sytuacji, po takich przykrych porażkach, gdzieś ta głowa na początku była opuszczona, ale już ten błysk wokół w czasie treningu widać było u większości chłopaków, więc ja jestem optymistą.
Tak jak pan już wspomniał, celem jest teraz utrzymanie, ale podpisał pan kontrakt do czerwca 2016 roku, więc jakie są cele na przyszły sezon?
Ja myślę, że te cele sobie trzeba stopniować. Zamiast mówić o przyszłym sezonie, na początku skupmy się tym, co teraz się będzie działo, bo czeka nas naprawdę ciężka walka o utrzymanie. Ja myślę, że Cracovia zasługuje na to, żeby grać o coś więcej niż rok po roku o utrzymanie w lidze i najpierw Ten krok trzeba zrobić w kierunku utrzymania w tym roku, a w przyszłym pomyśleć o tym takim już graniu, niekoniecznie o miejsca spadkowe.